Hej wszystkim, z tej strony Oliwia w siodle i witam Was w odcinku 20 faktów o mnie. Postanowiłam tak trochę przybliżyć się, właśnie tak bardziej, żebyście mnie poznali w ogóle. Więc zacznijmy od pierwszego faktu. Mam sobie wszystko na kartce wypisane, ładnie, pięknie, więc nie będę musieć się zastanawiać. Więc zaczynamy. Mam na imię Oliwia, tak, to jest chyba oczywiste po moim niku na YouTubie, Oliwia w siodle, tak jak teraz tutaj Oliwia w siodle. <laughs> Dobra, drugi, mam 12 lat. Kocham konie, to jest oczywiste, nie wiem. <laughs> W realu jeżdżę konno i na drugie imię mam Zuzia. Tak, dokładnie, nie lubię tego imienia. Oliwia zresztą też nie. Urodziny mam 20 lutego, dokładnie tak. Moja ulubiona rasa konia w SSO jest to Lipican, Lipician, jakoś tak. Jakoś tak. Mhm. Urodziny mam 20. A chyba to mówiłam, nie? Cringe. Ale to było złe. Dobra. Moją ulubioną rasą w realu jest fiord oczywiście. <clears throat> Uwielbiam pizzę. Takiego koloru, jaki jest ten fiordzik. <laughs> Moimi BFF są, uwaga, uwaga, długie wymienienie. Maja, pozdrawiam cię. Asia, Milena, Natalka, Julia, Krysia, Eryk, najlepszy i jedyny przyjaciel, jakiego mam. <laughs> Jeździ konno, tak, to mogę powiedzieć, więc dlatego jest jedyny. Sandra, Oliwia i dalej nie wiem, bo to nie wiem. Głównie tych, co wymieniłam, znaczy głównie, no, większość tych, co wymieniłam, jeżdżą konno, tak, więc no. Dobra, w realu jeżdżę na fiordzie, tak, ale nie tylko, bo jeżdżę na różnych rasach koni, ale akurat najczęściej biorę fiordzinkę. Zawsze w sobotę i niedzielę chodzi 2 godziny. I w piątki czasami. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Mam dużo rzeczy w pokoju związanych właśnie z końmi. Jest ich pełno, wszędzie plakaty, worki, figurki szlej. Jezu, co tu jeszcze mam? Czekajcie. Muszę się rozejrzeć. Książki. Jezu, nie dobra. <laughs> Wszędzie konie i lagi. Dobra, dalej. Właśnie piję mleko, tak? <laughs> Piję mleko właśnie. Reklamować nie będę. <laughs> Dobra, mam tylko 7 koni w SSO, mogę nawet pokazać, jakie mam, jakby ktoś nie wiedział, a chyba nie wiecie. Iu, co mnie tak wybiło? Okej, tutaj właśnie na starcie jest fryz. Tu mamy Jurwik Gorącokrwisty, Andalus, Szwed. Tutaj kucyk, a i tu jeszcze Lipican. Lipican w tym. W fryzie, tak. Kolejny fakt, to już będzie fakt 17, czyli już prawie koniec. I tak, nagrywam aktualnie telefonem, widzicie rękę, o, właśnie telefonem nagrywam, ale to do czasu mam zamiar pobrać sobie aplikację, znaczy Boże, program do nagrywania ekranu, Bandicam, bo zobaczyłam, że kurde, że każdy taki youtuber, SSO youtuberowicz, tak, właśnie nagrywa w Bandicamie, takich słabszych jak ja na przykład na razie. <laughs> No. I tak właśnie, i postaram się go pobrać, jak będę miała jeszcze miejsce w tym laptopie okropnym. I właśnie będę już nagrywać nie telefonem. Sorry, tamto pytanie to było 16, teraz 17. Mój telefon, którym aktualnie nagrywam, jest to Samsung Galaxy J5 2017. Już się powoli psuje, ale jeszcze żyje, tak? Jak żyje, to jest git. 18 fakt. <clears throat> Nie jem mięsa od ponad roku, tak? Tak, od ponad roku, nawet i więcej niż ponad. 19. Mam dwie bardzo, ale to bardzo grube książki o koniach. One są naprawdę grube. Naprawdę. 20. Chodzę do klasy piątej. Jakby kogoś interesowało, to piąta B. Wow. <laughs> Ci, co chodzą do klasy piątej B, znaczy Boże, sorry, do jakiejś klasy na przykład siódmej, ósmej, dziewiątej, co? W każdym razie do jakiejś klasy B, to niech zostawi komentarz. A ty, widzu, który to oglądasz, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. Pozostaw po prostu po sobie ślad, będzie mi miło, ciebie to nic nie kosztuje, a mnie to uszczęśliwi, tak? To było tyle moich faktów. Mogę dodać jeszcze jedno bonusowe, że moim ulubionym kolorem jest czarny. Tutaj nawet widać czerń, czerń wszędzie. No i to tyle w dzisiejszym odcinku z moich faktów. Myślę, że Majka, którą wymieniłam z moich BFF, byłem zaszczycona, <laughs> że cię wymieniłam. Większość pewnie o mnie wiedziała, ponieważ mnie zna w realu, tamte zresztą też, ale dobra, nieważne, nie będę się pogrążać. To tyle w dzisiejszym odcinku i pa!